Cześć, siemaneczko, witam was wszystkich na swoim kanale. Dziś na razie jeden z krótszych odcinków, początkowy. Potem będzie nagrywane więcej odcinków. Piszcie w komentarzach, dzisiaj jest Sylwester. Piszcie w komentarzach, co mam napisać na oto tych tej rękawiczkach balonowych i balonikach. Bo polecą sobie w niebo pięknie. Pięknie do nieba se polecą z rakietami. Rakiet mam dosyć dużo. Będzie pięknie strzelanie. Na pewno na którymś będzie pisało rąbać PiS. Jeśli w ogóle to mogę powiedzieć. No nic, teraz będę z kolegą grał. Nagrywać. Na dzisiaj trzeba ponagrywać na zapas. Być może spróbuję zrobić daily. Daily tyle, ile mi się uda. Jeszcze kupię kamerkę GoPro. Będę musiał nagrywać sobie na zapas 2-3 dni prędzej, ale jak już będzie kamerka GoPro, to mam nadzieję, że będzie już dobry, mega dobry ekran. No nic. To proszę, piszcie w tych komentarzach, co mam napisać na tych balonikach. Piszcie. Najlepsze komentarze powybieram. A może i więcej zrobię tych balonów, jak będzie dużo komentarzy. Może wszystkich popiszę. Zobaczę. To do zobaczenia o 18 jakoś.